Bo uczysz się od najlepszych i od razu działasz w praktyce.
Zaczniesz robić to, co kochasz, poczujesz, że masz wpływ na zdrowie, pewność siebie i samopoczucie innych ludzi.
Indywidualne podejście, dodatkowe kursy, specjalności dopasowane do Ciebie i wsparcie specjalistów z branży beauty.
Ponieważ u nas nauczysz się, jak diagnozować i pielęgnować skórę, jak analizować składy produktów, tworzyć receptury, działać holistycznie, od skóry po styl życia Twoich przyszłych klientów.
Dzięki kosmetologii zdobyłam pewność siebie i wiedzę, dzięki czemu mogę rozwijać swoją markę ekspercką oraz rozwijać swój biznes.
Przyjaźnie, bez spiny, z pasją i z ludźmi. Nasi wykładowcy dokładnie znają rynek i wiedzą, jak do niego wejść.
Studiuj kosmetologię w Chorzowie i twórz z nami przyszłość zdrowia i urody. Do zobaczenia.